Witajcie ponownie w moim ogrodzie. Dzisiaj będą truskaweczki. Pokażę Wam, jakie miejsce dla nich zorganizowałem i jak to sobie wymyśliłem. Do pracy. A to będzie zadanie przyjemne, chociaż męczące. Dzisiaj gram w pojedynkę. Ale zanim dojdzie do uprawy truskawek, pozbędę się tej starej, wysłużonej skrzyni. Czuję do niej wielki sentyment, bo to pierwszy warzywnik, który zrobiłem własnoręcznie. Uprawialiśmy tutaj warzywa i zioła. Jednak ziemia jest już jałowa, trzeba ją wymienić. To dobry moment, żeby też przenieść skrzynię. Była też tutaj uprawa eksperymentalna bukszpanu. Ubiegłej jesieni pobraliśmy gałązki z dorodnych bukszpanów i wsadziliśmy do gruntu. Teraz przesadzę do doniczek i za chwilę wylądują już na rabacie. Skrzyni nie wyrzucę, znajdę dla niej fajniejsze miejsce. By moje truskaweczki świetnie się tutaj czuły i cudownie owocowały, zadbam troszeczkę o nie, żeby nie stały w wodzie. Co to znaczy? Skrzynię postawię właśnie na podwyższeniu, wykonam w dnie kilka otworów, żeby odprowadzić nadmiar wody i sypnę na dno troszeczkę grubego kamienia. To powinno wystarczyć. Tak, zasada numer 1. Odpowiednio przygotowana skrzynia z drenażem, z odprowadzeniem wody i solidna. Moja będzie z desek kompozytowych. Trochę na lenia polecę. Nie chce mi się tego już szlifować, malować, a chciałbym, żeby ten warzywniak dobrze wyglądał w tym miejscu. Posadziłem tutaj sporo róży, bodziszka i strzyżonego bukszpanu. Zasada numer 2 to stanowisko. Zadbajcie o to, żeby to było miejsce, gdzie jest dużo słońca, jest bardzo ciepło. Wtedy wszystko będzie ok. Bardzo zależało mi na tym, żeby skrzynia była postawiona poziomo. Dlatego, że kiedy nadmiar wody będzie się zbierał, zanim odejdzie tymi otworami, które wywierciłem, w pewnej części donicy, na przykład w tamtym miejscu, może być więcej wody, mokro i to niestety nie sprzyja uprawie. Rozpórki wykonane są z aluminium. Po co one? Ano po to, że kiedy nasypiemy ziemię, żeby nam się donica nie rozepchnęła i nie przepinała beczki. Idę po ziemię. Ziemia musi być żyzna, przepuszczalna, z dużą zawartością próchnicy. Tylko wtedy truskawki będą pięknie owocować. No właśnie. To już zasada numer 4. Odpowiednie podłoże. Ziemię mam od rolnika.
Przywiozłem ziemię. Drogą kupna wszedłem w posiadanie cudownego materiału. Zobaczcie. To praktycznie sama próchnica. Fajna materia organiczna. Rewelacyjnie. Luźna, swobodna. I do takiej właśnie ziemi będę sadził truskawki. Będzie naprawdę pycha. Kiedy chcecie sobie takie poletko truskawek zrobić u siebie, unikajcie sadzenia ich w jakichś takich nieckach, zagłębieniach, gdzie może zbierać się nadmiar wody. One wtedy absolutnie, absolutnie będą beznadziejne. Bryndza będzie. Ja, kiedy je posadzę, otulę je ładnie agrowłókniną, żeby żaden chwast nie wychodził. Dodatkowo wyłożę słomę, wiecie, żeby sucho miały, żeby truskaweczki można było z krzaczka dziabać. I zamontuję tutaj jeszcze automatyczne nawadnianie. Niedużo, jedną, dwie nitki, ale żeby tej wody nie zabrakło. Żeby podlać teraz moje truskawki, no to skrzynie muszą dostać zasilanie w wodę. Znalazłem tutaj taką starą sekcję, na której były zraszacze. I to właśnie do niej dopnę moją linię kroplującą. Dlaczego akurat do niej? Bo gdybym zrobił to do linii kroplującej, która tutaj jest, zalałbym sobie tą skrzynię i to by nie była uprawa truskawek, a pole ryżowe. Sekcja linii kroplującej pracuje przez 1,5 godziny. A w takiej skrzyni wystarczy, że popracuję jakieś 10-15, ale systematycznie każdego dnia. Dlatego ta sekcja od zraszaczy jest idealna, bo one po prostu krócej pracowały. Łyk herbaty, wracamy do zabawy z wężem. Rura jest na swoim miejscu, teraz zobaczymy, czy popłynie tędy woda. Śmiało, śmiało, kochanie, odkręć wodę. Dobra, już zakręć. Teraz słów kilka o wężu. Ja zastosowałem rurę, której emitery rozstawione są co 30 cm, czyli te dziurki, z której sączy się woda. Nie kupujcie najtańszej linii kroplującej. Szybko się pozapychają dziurki, kamień się odłoży i wody nie będzie. I będzie, jak to mówię, bryndza. Przez jeden z otworów wywiercony w dnie wprowadzam pionowo rurkę do góry i dołączam wąż. Dwie nitki, tak jak wspominałem. Wszystko osadzone na kolankach i na trójnikach. Rura jest o przekroju 16 mm. Standardowa.
A ja zdecydowałem się na odmianę Kent. To taka truskawka, która powtarza swoje owocowanie. To pierwszy sezon naszych truskawek. One w tym roku nie będą tak obficie owocować, ale w przyszłym roku to już będzie chyba petarda. To tyle. Stara skrzynia też znalazła nowe miejsce. Wymieniona gleba, w otoczeniu kaliny wygląda bosko. Kliknijcie dzwoneczek, będziecie wiedzieć, kiedy wjechał nowy film. Trzymajcie się, czołem.